Cześć, ostatnio pokazywaliśmy Wam ruchy, które później mogliście złączyć w jedną sekwencję. Dziś chcemy zrobić dla Was to samo, tak by cały tydzień był wypełniony takimi właśnie filmikami dla Was. Mam nadzieję, że nam to wyjdzie. Ostatnio w sumie nie było aż tak źle. Dobry jakby był odzew z Waszej strony, także myślimy, że warto to kontynuować. No i dzisiaj sobie zaczniemy od kolejnego podstawowego ruchu, bez którego w sumie walki żadnej nie możemy zrobić. I są to punche. Punche, czyli uderzenia ręką. I pokażemy Wam ze trzy takie standardowe punche, które możemy robić w walce. Są to trzy różne rodzaje punchy. Każdy na swój sposób jest taki, wiecie, unikalny i pasuje do innego zawodnika. Dzisiaj mamy tutaj Rafała i Wojtka. Także myślę, że w trzech damy sobie rady, skoro ostatnio w dwóch było ok. Dobra, zacznijmy od tego, że teraz tak. Rafał mnie uderzy szybko, normalnie, a zaraz wam to rozłożymy na czynniki pierwsze i to będzie pierwszy normalny punch, czyli pierwszy typ puncha, że tak powiem. Wiesz, normalnie, nie? Dobra, i teraz tak, powiedzmy, że ja sobie będę wstawał, nie? I Rafał mi tu zaraz strzeli. Okej, to był punch numer jeden. I teraz tak, rozkładając na czynniki pierwsze tego puncha, to wygląda tak. Rafał bierze rękę zaciśniętą, nachyla się i w momencie, gdy ma już przy twarzy rywala, delikatnie ją otwiera. Nie bijemy z zamkniętej pięści, nie bijemy z zamkniętej pięści, zawsze ją delikatnie otwieramy. I normalnie jakbyście chcieli kogoś na ulicy znokautować, no to wiadomo, że leci w pysk. Ale tu w pysk teoretycznie nie może lecieć, no bo ta walka trochę musi potrwać. Więc celujemy rywala w to miejsce. Ten odcinek. Nie w brodę, nie w nos, tylko w ten odcinek. Jeżeli traficie, punch będzie wyglądał realistycznie. Jak punchy nie robimy. Nie robimy punchy tak. Ani tak. Ani tak. Tak nie robimy, nie? Także tak, Rafał mnie jeszcze raz walnie. Albo walnie mnie nawet trzy razy, nie? Tym punchem. I później przejdziemy do kolejnego puncha i później sobie już Wojtek w pysk załapie, także dobra, bij trzy razy.
Dobra. To były trzy punche. I teraz tak. Rafał zrobi e, na Wojtku, Wojtek też. Drugi typ puncha, tego wiesz, prostego, nie? Polega to na tym samym, że teraz tak, Rafał wali na Wojtka.
A na samo go.
<laughs> Tak jest.
Czyli tak. Gotowy?
Tak. Dobra. Punch polega na tym samym, czyli tak. Po prostu nie zamachujemy się z całej siły, tylko bijemy prosty. I w tym momencie, jak jest, wiecie, przy twarzy, nie bijemy w zęby, ani w nos, ani w ucho, tylko w to samo miejsce i delikatnie sobie otwieramy rękę, nie? Jeżeli traficie timing, będzie super. Jeżeli nie traficie, będzie dupa. Rafał walnie teraz Wojtka trzy razy <laughs> i będzie ok. Dobra. To był punch numer dwa. Teraz punch numer trzy, który jest najbardziej tandetnym punchem, ale wszyscy go kojarzą z Hulkiem Hoganem, nie? Czyli z postacią, która, o, legendą jest. Dobra, i teraz tak, Rafał mnie walnie i zaraz mam to. Dobra, i tu już pewnie widzieliście, o co chodzi. W tamtych punchach musicie bardziej patrzeć na to, gdzie celujecie. W tym punchu niezbyt musicie, bo teraz tak Rafał przykłada rękę. Drugą ręką bije w swoją rękę i jednocześnie szybko ją ściąga, żeby to wyglądało tak, jakbym dostał w twarz, a on po prostu, wiecie, tylko impet tego nacisku jest na mojej głowie. Także teraz Rafał mnie trzy razy szybko tak uderzy. Dobra. To był trzeci rodzaj punchy, czyli tak. Jak nie robimy punchy, już wiecie. Jakie trzy typy są podstawowymi, też już wiecie. I zapraszamy Was do kolejnego filmu, w którym pokażemy Wam, jak kopać. Na razie. Dobra.